Znajomi często mi mówią: Tomek, ty to masz łeb jak sklep. Pewnie dlatego, że zawsze ogarniam. No to zobaczcie, jaką tym razem sobie pracę ogarnąłem. Witam serdecznie! Są ludzie, którzy nie rozwijają się w pracy. A jak się nie rozwijasz, to się cofasz. Dlatego dobra robota to taka, gdzie uczysz się nowych rzeczy. Mnie, jak się tu zatrudniłem, wysłali na kurs.
Poproszę ser.
O! Ależ oczywiście. A jaki pani sobie życzy? Angielski cheddar, holenderski maasdamer, szwajcarski emmentaler, a może włoski pecorino?
Żółty.
Żółty? Ale szkolenia to nie jedyna rzecz, która mi się to podoba. Dostajemy bony. Na urodziny, dla rodziny i dorzucają nam się do wczasów. Pod gruszą.
Dziękuję.
Proszę. Jak akurat nie ma klientów w sklepie, mogę sobie trochę poczytać. Studiuj etykiety dla poprawy swojej sylwety. Wysoko białkowy. No i mamy tutaj elastyczny system zmianowy. Bo najgorsza jest rutyna. A wiem coś o tym, bo jadłem kiedyś codziennie kurczaka z ryżem. Szukasz pracy, w której będziesz się rozwijać? Wejdź na OLX. Tam znajdziesz.